I oczywiście widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku jak zarobić, a się nie narobić, bo uwaga, istnieje możliwość zrobienia czegoś takiego. Zapraszam do oglądania, zapraszam na stronę Skinsmonkey, gdzie swoje skiny wymienicie, bo tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, wpłaty 35%, także naprawdę spore bonusiki, masa skinów do wymiany, także macie z czego wybierać, polecam sobie zobaczyć, jak to wygląda na stronce, no i link standardowo znajdziecie w opisie. A my przechodzimy do Steama i do tematu, który jest wałkowany od lat na moim kanale, czyli do skrzynek. Ale uwaga, bo zmieniła się troszeczkę pula skrzynek, które będę polecał <clears throat> w tym roku przede wszystkim, bo oczywiście oprócz skrzyni załamania, która zostaje niezmiennie, w grę wchodzą skrzynie takie jak, uwaga, trochę otworzyłem głowę na inne skrzynie, skrzynia horyzontu i próbuję ją zlokalizować, ale jej nie widzę. Skrzynia horyzontu. Bardzo dokładne jej omówienie będzie dla wspierających, także jeżeli ktoś by chciał się zainteresować, to polecam sprawdzić, bo jest to chyba najlepsza skrzynia pod inwestycje typu kup, zapomnij i zarób. Także tą skrzynkę pozwolę sobie zostawić. Skrzynia rewolweru, o niej również kiedyś wspominałem, ale uwaga, skrzynia Gamma 2, Gamma zwykła też. To też są skrzynie, które są warte uwagi i nie zraźcie się ceną, bo jakby cena jest dosyć spora, jak na pojedynczą sztukę, ale też sztuk jest niewiele. Także też warto mieć to na uwadze, bo to są skrzynie, które, no mówię, po jakimś czasie zobaczcie sobie ROI, jak to wygląda, bo te skrzynki mają jedne z większych ROI, jeżeli chodzi o inwestycje w skali roku, także krótkoterminowe. Więc polecam wam sobie to obadać. Żadnych takich operacyjnych typu Broken Fanga, Riptide'a, Hydry nie będę polecał w tym filmie, troszeczkę inny case, więc no, najlepiej właśnie jest skrzynia załamania, horyzontu, gammy. W pryzmaty też można gdzieś tam postrzelać, 21 tysięcy na rynku, bardzo mała liczba, zobaczcie, cały czas tendencja wzrostowa, ponad złotówka zrobiona w przeciągu miesiąca, także no to są naprawdę niezłe wyniki, więc polecałbym się przyjrzeć tym skrzynkom i gdzieś tam już na własną rękę sobie włożyć jakieś pieniądze w skrzynie, które wam najbardziej odpowiadają. Być może po prostu najlepiej po parę, nie? W sensie, że w każdy typ skrzyni włożyć. To już oczywiście zostawiam wam, ale jeżeli chcecie niedużym kosztem wysiłkowym, czasowym zarobić sobie, to skupcie sobie trochę skrzyń, niech one posiedzą w ekwipunku i tak same na was zarobią. Oczywiście nie kupujcie po głupich cenach. Teraz no raczej odradzam kupno wszelakich skrzyń. Czekałbym na dołki. Takie jest oczywiście moje zdanie, zrobicie jak uważacie, ale ja osobiście czekam, bo wiem, że one w końcu nastąpią. Na przełomie lutego, marca. Gdzieś taki okres bym strzelał. A jak będzie, zobaczymy oczywiście. Czas pokaże, ulubione przysłowie. To by było na tyle. Trzymajcie się. Yo!